Ja no widzowie, dzisiaj chciałem grać w Robloxa, zobaczyć, wszystko jest. No i lecimy. Co tu mamy? Mamy spina. Mam nadzieję, widzowie, że będziemy mieli coś dobrego. trzysta winsów. Zawsze to jest coś. Jeszcze czterdzieści. A no co się kupuje za winsy, za wygrane? Dopiero i za pięćdziesiąt. Uuu. Nie no. Najpierw to my zobaczmy, jak jedziemy. Lecimy. Yy, lecimy. My w ogóle nie lecimy, widzowie. Ej, no nawet lecimy trochę. Lecimy. Nie wiem, czy musimy potrenować chyba to. Nie no, zdecydowanie trzeba to potrenować. A to co to jest, nie. Trzeba to potrenować. Jak wyjść z tego? O, lawę. Można kupić rakiety. Za czterysta pucharków. I kolejny samolot jest. Nie no, samolot za czterysta się przyda. Hmm. Farby nie chcemy. Dobra, to le naj najlepiej to trzeba na bieżni potrenować. Lecimy. Lecimy. Szybciej, dawajcie więcej energii. Dawajcie więcej energii. Dawajcie więcej energii. Energii. Potrzebuję, widzowie, więcej energii. Enter kodę. Spróbuję jednego. S, A, S, K, S. Co? Dostałem coś? Sprawdźmy, wpiszmy pięć. Nie, nic nie dostaliśmy. No bo gdybym wpisał na przykład o takie coś i wpis kody. A tu nie ma kody. No mogę na drugą w końcu przejść. Gdzie jest koda? Tu jest kod. Gdybyśmy wpisali takie coś, to tak się pokaże. To coś, to jednak nie. Lecimy. Dobra. Teraz sprawdźmy, jak lecimy. Yy, Za dziesięć robuxów? Nie, może nie. Uuu, szybciej. Mm, lecimy, no szybciej. Zdecydowanie. No dalej to jest wolno mega. Zdecydowanie. O, ale wolno. Ja tak mało pucharków dostałem, że ja jeszcze do czwórki dolecę i wychodzę stąd. No nie ma szans. Nie ma, nie ma. Dobra, lecimy na bieżnię. Lecimy na bieżnię. Mm. Dobra, lecimy. Mm. O, ale ktoś ma pety. Ej, może jajko kupić? Jajko kupmy za pięćdziesiąt. Stać nas. Open. Jezus, jaki on jest. A, najsłabszy. To jeszcze jedno otworzymy. Dawajcie jakieś dobre. Nie jest download, te same. Jeszcze jedno dawajcie. Uuu, trochę lepsze, ale dalej, dobra. Pets. Spin mam jeszcze. Spins. Dostałem skądś trzysta, więc. A, od razu. Jo, jakie genialne. Genialne, widzowie. Genialne. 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 Jeszcze jakieś pety. Jest pets. Equip. Same najlepsze. No jak? Equip. Mhm. Trzy, no to raz. Dwa. Raz. Raz. Dwa. Dlaczego mi jak my powinniśmy trzy mieć? Dwa i jeszcze raz trzy. Trzy. I mam trzy. Dobra, daję siedemdziesiąt pięć. Dobra.
siedemdziesiąt pięć, a ile potrzebujemy? Zaraz będziemy mogli, już możemy. To potrzebujemy dwanaście tysięcy. A teraz sprawdźmy. Ja co oni są? Ale mamy pucharki, to kupmy sobie ten ulepszenie samolotu. Za czterysta. Equip. Uuu, no teraz to jest dużo, dużo lepsze. Ale dalej to nie jest najlepsze. Uuu. Lecimy tu. Zobaczmy, ile teraz to. Hmm. Teraz spróbujmy jak najszybciej możemy lecieć. Mm. Szybciej. Lubimy się coraz szybciej. Ach, koniec był. Potrenuję jeszcze teraz. A da się mieć dwa samoloty? Czy to było? A, do śmig, śmigło, śmigło. Śmigło się przyda. Dopiero za czterysta. Takie dobre. Dawajcie. Mm, ski. Nie da się tego skipnąć. A to dopiero będzie na Halloween. To będzie na Halloween. Tego jeszcze się nie da. Nic nie mogę dostać, chyba że tu jest. Tu jest mapa. To jest jakieś tam. Nie, to są jakieś takie rzeczy. Już mamy dwanaście tysięcy. Tu jest. No szybko to się nabija. Szybko, szybko. Dobra, widzowie. Lecimy teraz, lecimy polecieć samolotem. Lecimy. Yn, yn, yn. Yn, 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 yn. Yn, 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 yn. Dobra, lecimy. Dobra. Widzowie, no. Na razie szybko. Na razie szybko, szybko, mypko. Szybko jest na razie. Mm, teraz będzie zaraz maksymalna prędkość. czternaście jest maksymalna prędkość. Ile nam się uda teraz tutaj pucharków zdobyć? Dawajcie. Ile? piętnaście. Dobra, lecimy.
Dobra, lecimy. Dobra, bombombini można kupić za sto robuxów. Uuu, dobra, koniec jest idealnie. I lecimy. Można za ile robuxów? Za czterysta robuxów. A ile kosztuje czterysta robuxów? trzydzieści złotych. Uuu. Dobra, lecimy na swoją bieżnię. Czerwoną. Tysiąc, no to takie sobie. No to ile w ogóle kosztuje? Czy to po prostu jest jakiś ten... Dobra, lecimy. Można farbę kupić samolotu. Czy to jest ślad? A, to jest ślad. To ślady dopiero się później przydadzą. Punkty będzie trzeba zbierać. Mocu. Punkty wygrane. A mogę zna- A jajco mogę kupić, zapomniałam. Jajco. Dawajcie jakiś dobry, nie słaby. Uuu, no. Pet Equip samo najlepsze. To kolejne. Kilka kupimy. Kilka kupimy, żeby mieć jakiegoś dobrego. Dawajcie. Dwa, jeszcze jeden. Musi być jakiś dobry. Jeszcze jeden. Dawajcie jakiś dobry. Ostatnie jajco, proszę. Jest! Za ostatnim jajcem. Dobra, lecimy na bieżnię i z bieżni będziemy to robili. Pet samo najlepsze. Jest. No już mam dwadzieścia siedem tysięcy. dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, zero. Można lecieć. Mm. Szybciej lecimy, dobra. Musimy się rozpędzić.
Musimy się rozpędzić do piętnastu tysięcy. piętnaście tysięcy. Lecimy. Yy, dobra. Coraz szybciej. To jest moja stara, najszybsza, najszybsza prędkość. Lecimy. Dobra. Jesteśmy, widzowie. Już prawie. Już mamy prawie trzydzieści tysięcy prędkości. Dawajcie szybko, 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 szybko. Jest. Jest. Najszybsza prędkość. Jest. Jak już daleko jestem. A widzowie, na kilka, na gdy będziemy mieli pod tym filmem pięćdziesiąt łapeczek w górę. Nie, gdy będziemy mieli pod tym filmem pięć łapek w górę, to nagramy film taki sam jak ten, tylko że o innej grze i na tym koncie, i będzie, będzie, będzie to na pewno ciekawe. Tylko wbijajcie pięć łapek w górę. Co tak mało? To muszę się rozwijać. I na pięćdziesiąt łapeczek w górę będzie nuta. Na pięćdziesiąt subskrypcji będzie nuta. No jest, koniec już. No ale dużo. Wiedziałam. Dużo. Lecimy, dobra, ale już mamy dwieście czternaście pucharków. Leci, dobra. Dawajcie osiemdziesiąt. Będzie jakiś pet hort za czterdzieści sekund. Jo, za trzydzieści sekund prawie. Teraz będzie za trzydzieści sekund. Jest, jest jedno zagranie. A żeby to sobie odebrać, już się... O kurde. Dobra, widzowie, na tym kończymy odcinek na Ramachiano.